Dzień dobry, witamy Państwa w studio dziewiętnaście F M. Przy mikrofonie Kuba.
I Ola. Trwa właśnie siódmy dzień naszego forum. Jesteśmy właśnie w trakcie kolacji.
Za naszymi plecami możecie Państwo dostrzec uczestników jedzących pastę jajeczną, która budzi wiele emocji od lat. Jest przepyszna.
Tak, ale do działu kulinarnego przejdziemy za chwilę.
Dzień wydawałby się zwykły dla wszystkich uczestników warsztatów, oprócz jednego warsztatu.
Warsztat misyjny, z racji tego, że dzisiaj mamy ostatni dzień warsztatowy, udał się do Wrocławia na dworzec główny, aby przeprowadzić tam małą akcję ewangelizacyjną.
E, uczestnicy warsztatów misyjnych przez odśpiewanie hymnu na dworcu e, próbowali przekonać ludzi, że e, nie wstydzimy się Jezusa.
Po warsztatach i po obiedzie y, nastąpiło spotkanie z zawodnikiem, którym dzisiaj był
E, ojciec Otto z Ugandy i
y, ojciec Bogumił z Polski.
e, obaj ci księża są misjonarzami z Afryki. Dzisiejsza msza święta, e, która odbyła się tuż po spotkaniu z gościem specjalnym, e, miała e, również klimat misyjny.
Natomiast po mszy udaliśmy się szybko na kolację, a po kolacji od razu spod kościoła w Dobroszycach wyrusza droga krzyżowa ulicami miasta.
Droga krzyżowa jest dość niezwykła, gdyż krzyż na swoich plecach niosą uczestnicy forum oraz mieszkańcy Dobroszyc, ale też na przykład księża, którzy biorą udział w forum. Każdą stację niesie inna grupa.
Natomiast od razu po zakończeniu drogi krzyżowej wszyscy uczestnicy udają się na Dobroszycką muszlę koncertową, aby tam przeżyć koncert zespołu Mateo.
Zespołu Mateo.
Teraz natomiast przejdziemy do naszego stałego działu kulinarnego.
E, naszym dzisiejszym gościem opowiadającym o e, obiedzie będzie ojciec Otto, którego serdecznie zapraszamy.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
E, proszę księdza, jak się księdzu podoba na forum?
To naprawdę radość. Radość, która panuje tu, tu, tu naprawdę pokazuje, że Pan Jezus istnieje tutaj. Tam, gdzie jest radość, jest Jezusa Chrystusa. Jest, jest, jest Jezus Chrystus. Więc naprawdę jestem szczęśliwy, cieszę się siebie i widząc młodych ludzi, taka szczęśliwe w imię Pana Jezusa, wyrażając ich radości, ja jestem naprawdę dumny z, z naszego kościoła i dumny z Polski też.
Dziękujemy bardzo. A proszę powiedzieć, jak smakował księdzu nasz dzisiejszy obiad?
Jeżeli mógłby też ksiądz powiedzieć, co było u nas na obiad.
<laughs> To ja myślę, <laughs> jajka, to widać, że to jajka, bo jajka i chleb. To, to na kolacja.
Nie, ale obiad.
Obiad, a no, obiad, obiad to był, nie pamiętam, to było, nie pamiętam, ale to było bardzo smaczne. Tak. I oczywiście w Afryce najsmaczniejsze jedzenie to mięso kozy, bo nie ma tutaj, ale to też jedzenie tu jest, jest smaczne, tak.
Smaczne, tak?
Ale nie pamiętam, <laughs> to było, ale to bardzo lubię.
W każdym razie nie tak dobre jak koza, tak?
A nie, nie, koza, no, no to koza jest niepowtarzalne mięso, tak.
Ha? To dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na kolejną relację już jutro.
Dziękuję.